Poznajcie pierwszą uczestniczkę programu Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą. To Sandra Zowada z Zabrza. Jak mówi, sztuka jest dla niej terapią i drogą do szczęścia. Zobaczcie teraz zgłoszenie, jakie nadesłała właśnie Sandra.
Dzień dobry, nazywam się Sandra Zowada. Gram w teatrze offowym Teatr Offroad. Oprócz tego pracuję oraz studiuję arteterapię. Kierunek bardzo mnie rozwija, ponieważ mogę go łączyć ze swoimi pasjami, między innymi z teatrem, z muzyką, mogę pomagać ludziom. To jest bardzo, bardzo rozwijające dla mnie i bardzo mi się to podoba. Jeżeli chodzi o mnie, to muzyka była ze mną od najmłodszych lat i chciałabym i chcę ją robić i chciałabym zaśpiewać na scenie estradowej, w Państwa telewizji. Chciałabym po prostu, jestem już na to gotowa i bardzo kocham to robić. To jest niesamowite uczucie, kiedy jest ten kontakt z publicznością, kiedy można podzielić się cząstką duszy, bo w każdej piosence jest cząstka mojej duszy. Sama piszę teksty, muzykę układa mi tutaj zespół Music Empire i to jest bardzo rozwijające. Pozdrawiam Państwa serdecznie.
Sandro, witam Cię bardzo gorąco w nowym studio telewizji T V S i w nowym programie Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą.
Witam i witam bardzo serdecznie wszystkich telewidzów po drugiej stronie ekranu.
Po takim powitaniu czuję dobrą energię, radość. Powiedz mi, masz tremę?
Tak, troszeczkę.
No, ale tremę redukujesz uśmiechem, e, fantastycznie jako arteterapeutka, tak? Wiesz, że tu będziesz oceniana i to dość surowo.
Wiem.
Wiesz, nie masz z tym problemu?
Nie.
A w arteterapii się nie ocenia.
Tak, tam chodzi o sam proces. To jest terapia przez sztukę.
Fantastycznie. A jaki trzeba przejść proces, żeby zostać gwiazdą? Według ciebie.
Chciałabym go poznać od podstaw.
I właśnie to czynimy.
Tak.
<laughs> Fajnie, że tu jesteś. A co stało się w tobie takiego, że przełamałaś lody, zdecydowałaś się em, wysłać swoją zajaweczkę do telewizji, pokazać siebie po prostu, odsłonić część swojej duszy, tak jak powiedziałaś.
Tak. Tak. Chcę spełnić swoje marzenia i czuję, że jestem na to gotowa. Zawsze kochałam śpiewać i jest to dla mnie niesamowicie ważne, to, że mogę dzielić się swoją radością z publicznością, ze słuchaczami i chciałabym to robić.
Fantastycznie. A jak czujesz, jak skończy się dla ciebie ten program, który będzie miał wiele schodów <laughs> zapewne, chociaż no jak?
No, to zostawię już telewidzom. Ja ze swojej strony chcę pokazać siebie, to jaka jestem naprawdę i mam nadzieję, że to zostanie docenione.
No, y, jeśli zostaniesz doceniona, jeśli zostaniesz gwiazdą, masz jakiś pomysł, co z tym zrobić? Bo Bo niektórzy się dzielą, niektórzy po prostu szaleją z radości. <laughs> Czy już sobie wyobraziłaś tą sytuację?
Myślę, że tak. Na pewno będę skakać z radości, ale chciałabym od razu zacząć jakąś trasę koncertową, zacząć grać koncerty, może po koncertach warsztaty ze wszystkimi, grania na instrumentach.
Cudownie, cudownie. A kto tobie kibicuje? Tak jeszcze szybciutko powiedz.
Tutaj rodzina, mój narzeczony, moi przyjaciele, naprawdę mam ogromne wsparcie i bardzo im za to dziękuję.
Fantastycznie, ja tobie też dziękuję. Moi drodzy, już za chwilę na naszej scenie pojawi się Sandra Zowada z piosenką Jesienny wdech. Ważna informacja dla was. Jeżeli zdecydujecie, że to Sandra powinna zostać zwyciężczynią tego odcinka, to telefony w dłoń i na numer siedem dwa zero sześć osiem wysyłamy es em esy o treści S L kropka Sandra. Sandro, scena jest twoja.
Oddychaj. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Nie musisz teraz nic robić. Jesteś tu i teraz. Wszystko, co przydarzyło ci się podczas dnia, jest dla ciebie dobre. Zobacz, co jesień tobie przyniesie, nim zaczniesz narzekać raz. Ajajajajaj. Weź zeszyt i zacznij pisać tak. To nowy ty, to nowa ja, nowa rutyna, jesienny szał. Kolorowe liście z drzew niesie wiatr. Każdy inny jest jak ty czy ja. Od ciebie zależy, jaki będzie dzień. Namaluj chwilę tę, namaluj je. Kolorowe liście, kolorowe liście, kolorowe liście. Nie nastawiaj się źle, chwytaj każdy dzień, bo każdy inny jest. Ja wiem to, co wiem. Nie doradzam ci źle, nie, nie, nie. Ja tylko chcę, ja tylko chcę, byś odmienił jesienną rutynę. Kolorowe liście z drzew niesie wiatr.
Każdy inny jest jak ty czy ja. Od ciebie zależy, jaki będzie dzień. Namaluj chwilę tę, namaluj je. Kolorowe liście, kolorowe liście, kolorowe liście. Hej ty, zatrzymaj się na chwilę. Weź wdech i poczuj powietrze. Niech wypełni cię nowa energia. Ten czas, co masz, nie wróci już. Kolorowe liście, kolorowy szlak, wyznaczam ci drogę. Podążaj za mną, zmieniaj świat. Kolorowe liście z drzew niesie wiatr. Kolorowe liście z drzew niesie wiatr. Każdy inny jest jak ty czy ja. Od ciebie zależy, jaki będzie dzień. Namaluj chwilę tę, namaluj je. Kolorowe liście, kolorowe liście, kolorowe liście. Poczuj, jak powietrze przepływa przez całe twoje ciało. Jak każdy wdech to nowa energia. Energia, która wypełnia twoje życie.